Cześć, Daniel z tej strony i na tym kanale nie mamy tematów tabu. Jesteśmy faceci, nie możemy ze sobą gadać szczerze. Rozmawialiśmy już o walkach, rozmawialiśmy już o dbaniu o siebie, o masturbacji, rozmawialiśmy o uwodzeniu i osiągnięciu życiowego sukcesu. Ten kanał ma na celu pomóc w stawaniu się jak najlepszą wersją własnego siebie z dnia na dzień. Dlatego dzisiaj rozmawiamy o czymś równie ważnym. Powód, dlaczego robię ten filmik, jest taki, że chcę wzbudzić świadomość u ludzi, a zwłaszcza u mężczyzn. Ponieważ wielu ma problem z dbaniem o siebie, z dbaniem o swoją sylwetkę, a nawet z dbaniem o higienę i o dobry wizerunek. Ale nawet gdy te wszystkie rzeczy są na miejscu, zapominamy dbać o najważniejsze, czyli o nasze zdrowie. Kiedy składam komuś życzenia, zawsze lubię mówić, a zdrowia przede wszystkim, bo gdy zdrowie jest, to z resztą sobie poradzimy. Dlatego ważne jest, żeby o nie dbać. I wielu z nas mężczyzn, a zwłaszcza tych młodych, czasem ignoruje fakt, że może coś nie tak dziać się z naszym ciałem. Nie wiem, może to ze wstydu albo ze strachu przed tą świadomością. Jakikolwiek jest powód, czekamy aż może samo minie i to jest jedna z najbardziej nieodpowiedzialnych rzeczy, jaką możemy zrobić. Nie żyjemy w średniowieczu, gdzie za zwykłą ropę w oku od razu nam je wyciągają. Postęp w medycynie cały czas się rozwija na lepsze i większość chorób wcześniej wykrytych jest wyleczalna. Więc cokolwiek się z Tobą dzieje, i teraz mówię na poważnie, czy krew Ci leci z odbytu, czy masz problem z erekcją, czy Cię boli przy sikaniu, albo masz nieświeży oddech z buzi. Idź z tym do lekarza i sprawdź, co się z Tobą dzieje. I wiem, wiem, zaraz większość z Was zacznie narzekać na naszą kochaną służbę zdrowia. Cóż, nie jest idealna, ale to nie powód, żeby tam nie iść i sprawdzić, co się z Tobą dzieje. Poza tym, zawsze możesz iść prywatnie. Zachęcam Was również do regularnego badania krwi. Zmniejszy to ryzyko zachorowania na niepotrzebne nam do szczęścia choroby, które nam uprzykrzą życie i uniemożliwią spełniać marzenia. Chyba nie muszę mówić, że odpowiednia dieta i aktywny tryb życia pomogą nam utrzymać nasze ciało przy zdrowiu i dobrej kondycji. Na sam koniec chcę porozmawiać z Wami, panowie. Rozumiem, że większość z Was chce mieć w przyszłości dzieci. Chcecie zobaczyć swoje wnuki, a nawet prawnuki. Chcecie uprawiać seks do setki jak Hugh Hefner. To dobrze. Dlatego zachęcam Was do regularnego sprawdzania swoich genitaliów. Rak prostaty to najczęściej występujący nowotwór u mężczyzn i bardzo często kończy się niekorzystnie. Dlatego zachęcam Was do tego, abyście sprawdzali regularnie Wasze rodzinne klejnoty, aby upewnić się, że wszystko jest z nimi w jak najlepszym porządku. Tak jak kobiety sprawdzają swoje piersi, tak my musimy sprawdzać nasze. Na dole w opisie zostawiłem dla Was artykuł, w którym bardzo zwięźle opisane są objawy raka prostaty i jak je możemy wykryć. Dlatego kliknijcie w niego i poświęćcie dosłownie trzy cztery minuty na przeczytanie tego artykułu. I dalej możecie kontynuować bycie zajebistym przez resztę dnia. Pamiętajcie, zdrowie jest bardzo ważne i mamy tylko jedno życie na naszej pięknej planecie, więc chcemy je spędzić jak najbardziej szczęśliwie i owocnie możemy. Dziękuję bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia. Trzymajcie się.